I znów zakwitły jabłonie, zielenią pokrył się gaj. Rzeczywiście zrobiło się bardzo pięknie, zielono, słonecznie. Rozkwitły kwiaty, ale wiosna przychodzi niespodziewanie. Wiosna przychodzi już 21 marca i w tym momencie wiosna jest w pełni. Witam serdecznie ten wiosenny, piękny i obiecujący dzień.
Uśmiechaj się wiosną i miej buzię radosną!
Święto wiosny obchodzone jest na całym świecie i niektóre kraje, niektóre kultury zaczynają już wraz z pojawieniem się pierwszych przebiśniegów w lutym, a inni czekają aż do maja, kiedy wszystko w przyrodzie kwitnie. I powitanie wiosny to jest piękna, wspaniała zabawa i tak naprawdę wszyscy cieszymy się wtedy ciepłem, barwami, kolorami, które wiosna ze sobą nam przyniosła i ciepłym powietrzem, ciepłym powiewem powietrza. W kulturze okres ten postrzegany jest jako nadejście tego, co nowe, radosne i przebudzone, a z drugiej strony żegna się wszystko, co złe, co nam doskwiera, wszystkie wady, wszystkie jakby nasze niedoskonałości wraz z odejściem zimy odchodzą. Obrzędy związane z powitaniem tej pory roku praktykowano na początku przez kultury, praktykowały kultury pogańskie. Z czasem zwyczaj ten przyjęło i chrześcijaństwo. Zawsze towarzyszyły temu wesoła zabawa oraz rytuały miejsce mające na celu odpędzenie zimowych mrozów i zapewnienie pomyślności w dalszej części roku.
Czyś ty mały czy duży? Śpiewaj zawsze w podróży!
Obrzędy związane z powitaniem wiosny wiązały się z wesołą zabawą, z rytuałami mającymi na celu odpędzenie zimowych mrozów, zapewnienie pomyślności w dalszej części pory roku. I każdy kraj inaczej świętował, na przykład w Bułgarii Baba Marta, złośliwa staruszka, która za wszelką cenę starała się opóźnić odejście zimy i aby do tego nie doszło, Bułgarzy przygotowują biało-czerwone gałganki, zwane martenicami. Gałganki te mają różny kształt. Jedne mają postać laleczek, inne są pomponikami czy wstążeczkami. 1 marca Bułgarzy obdarowują się tymi gałgankami, co ma zadowolić babę Martę do tego stopnia, by ta nie opóźniała odejścia zimy. Martenicami dekoruje się również drzewa i domy. Są one symbolem budzenia się świata po zimowym śnie. Tak to w Japonii na przykład. W Japonii 3 lub 4 lub 4 lutego obchodzone jest święto odpędzania demonów. Głównym punktem obchodów święta wiosny jest odpędzanie demonów przez mężczyzn. Odpędzanie demonów odbywa się przez mężczyzn urodzonych w danym roku, w którym panuje dane zwierzę, lub przez najstarszą osobę w domu. Obrzęd polega na rzucaniu w złe duchy prażonymi ziarnami, przeważnie soi. Wykrzykuje się zaklęcia: demony precz! Szczęście przyjdź! Aby zapewnić sobie szczęście, ludzie zbierają te ziarenka i zjadają tyle, ile mają lat. Plus jedno za pomyślny rok. Powitanie wiosny w Chinach i chiński Nowy Rok, styczeń, luty, charakterystycznym symbolem jest znak Huan Duo, który oznacza, że nadeszła wiosna. Wiesza się go przed wejściem do domów. Wokół witryn przykleja się pasy czerwonego papieru, które mają za zadanie przyciągnąć powodzenie i szczęście. Nowy rok to dla Chińczyków nowy początek i każdy powinien robić to, co mu sprawia radość. Indie. Indie obchodzą powitanie wiosny w marcu. Jest to święto Holi i z okazji zrównania dnia z nocą w miesiącu Falunga na przełomie lutego i marca rozpoczyna się jedno z najradośniejszych i najbardziej kolorowych świąt. Tego dnia mieszkańcy Indii polewają się barwioną wodą i posypują kolorowym proszkiem zwanym gualal. Zwyczaj ten symbolizuje pożegnanie zimy i przywitanie budzącej się do życia przyrody. W zwyczajach święta Holi niektórzy widzą wiele związków z naszą Wielkanocą.
Kiedy wiosna całuski śle, to znaczy, że nie będzie źle.
Macedonia. 22 marca według kalendarza gregoriańskiego, 9 marca według kalendarza juliańskiego kogut prawdę o długości dnia powie. A więc w Macedonii ważny jest kogut. Święto wiosny przypada tam w czasie, w którym cerkiew prawosławna wspomina 40 męczenników z Sebasty. Święto wiosny to w tradycji macedońskiej dzień miłości i młodości właśnie.
Mladenci to przede wszystkim święto nadejścia wiosny, która zwyciężyła śmierć utożsamianą z zimą. Wierzy się, że dzień będzie tak długi, jak daleko kogut przeskoczy próg domu. W Rumunii powitanie wiosny nosi nazwę Martisor i obchodzone jest 1 marca. Symbolem święta wiosny są kokardki wykonane ze sznureczków kolorowej wełny. Tradycja obchodów symbolizuje szczęście oraz radość z budzącego się nowego życia. Od 1 marca przez cały tydzień odbywają się ludowe zabawy, a uczestnicy wręczają sobie symboliczne upominki. Tak to wygląda w Rumunii. Natomiast na przykład w Hiszpanii jest to święto ognia obchodzone 16 do 19 marca. Przygotowania zaczynają się już od początku marca, <clears throat> gdy mieszkańcy przygotowują ogromne kukły nazywane falami. Tworzą je z kartonu, plastrów, wosku i drewna. 16 marca odbywa się wielka parada rzeźb, a kumulacyjnym punktem obchodów jest 19 marca, w którym to dniu kukły zostaną spalone. W Szwajcarii 3 kwietnia w poniedziałek wiosenny festiwal. Festiwal wiosenny Sechseläuten odbywa się, o ile nie koliduje to z Wielkim Tygodniem. Co roku w trzeci poniedziałek kwietnia. Feria barw i dźwięków muzyki, wielotysięczne pochody w historycznych strojach, palenie bałwanka na stosie oraz inne imprezy towarzyszące pożegnaniu zimy w największym szwajcarskim mieście Zurichu sięgają tradycji średniowiecza. Więc co kraj to obyczaj. W Szwecji święto wiosny.
W Polsce święto wiosny obchodzone jest wraz z nadejściem tego dnia, 21 marca, i jest to dla uczniów też wspaniały dzień, bo jest to dzień wagarowiczów. Dawniej czas nadejścia wiosny był to czas zasiewów i oczekiwania na plony. Ludzie wierzyli, że obrzęd topienia Marzanny może to przyspieszyć, ma też symbolizować dostatek w nadchodzącym przyszłym roku. Marzanna to uosobienie zimy oraz śmierci. Wprowadzenie jej poza zabudowania, czy wyprowadzenie jej poza zabudowania wsi i spalenie lub zatopienie miało przywołać wiosnę. Obecnie to głównie zabawa dla dzieci, świetna zabawa dla młodzieży także. No jest to okazja do wyjścia ze szkoły.
Przepadają lekcje. Jest to oczywiście pretekst do wagarowania bez zgody nauczycieli, którzy ten dzień traktują z wielkim pobłażaniem. No i tak to w końcu wiosna do nas przyszła. Cieszymy się bardzo z tego powodu, bo żyć się chce, żyć nie umierać. No i nie powróci mróz. Miejmy nadzieję, że mróz nie powróci i że zrobi się tak serdecznie ciepło, że wszyscy ludzie będą mieli dość tego ciepła, by ogrzać własne serca. By ogrzać własne serca i tą ciepłotę rozdawać innym.